No to pora wracać, czyli zejście z góry. Nie wydawałoby się, że zejście z góry będzie czymś bardzo łatwym. A otóż chcę Ci powiedzieć, że schodzenie ze szczytu wymaga szczególnej uwagi, dlatego że najwięcej wypadków jest właśnie wtedy, kiedy schodzimy, bo schodzimy zmęczeni, szczęśliwi, że osiągnęliśmy ten szczyt. Nie jesteśmy już tacy skoncentrowani na tym każdym kroku, tylko schodzimy już w takim, no, niebezpiecznym rozluźnieniu. No i to jest klasyczne zejście z każdej góry życiowej, czyli wtedy, kiedy osiągamy cele, to się rozluźniamy, to mamy ten czas na celebrację, na wygłupianie się, na śmiechy. Niestety to nie jest czas do tego, żeby się uczyć, żeby się rozwijać. Chciałam się wam, z wami dzisiaj podzielić tym, co usłyszałam od swojego przewodnika schodząc z Aconcaguy. On mi powiedział: find your own way, znajdź swoją własną drogę. Przepiękna w ogóle metafora. Jak się schodzi z Aconcaguy, to jest takie pasmo dosyć długo ciągnące się żwirkowatego podłoża. No i właśnie przy okazji tego schodzenia powiedział mi wtedy: znajdź swoją własną drogę, czyli nie idź śladami osób, które szły, bo tam masz mało tego żwirku, czyli tam jest ten wyślizgany kawałek drogi, tylko idź właśnie tą częścią, w której po prostu nikt nie szedł. To jest tak samo jak w naszym życiu. To jest pewna sztuka rzeczywiście dać sobie to przyzwolenie do tego, żebyśmy znaleźli w swoim życiu tą własną drogę, bo każdy z nas jest kowalem swojego losu, to już wiemy i ciągle też to powtarzam i mamy wpływ na to, co w życiu nam się przytrafia.